Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj taki zestawik. Wybrałem się pierwszy raz w tym sezonie. Zobaczyć, czy coś rośnie. Mam oczywiście torbę ze sobą na jakieś tam ewentualne śmieci. Pół roku mnie tu nie było, więc może ktoś coś wyrzucił. No, oby nie. No ale na życie to coś się znajdzie. Z grzybami może być różnie, no ale zobaczymy. Może jakiś czerwony, może jakiś siwy kozaczek. Nie wiem, padało parę razy. Za specjalnie mokro nie będzie, bo była susza, ale powinno być, powinno być dobrze. Dobra, ja się włączę i jakby się coś znalazło. No jednak ktoś tu chodzi, patrzcie na to. Na pewno świeże. Tu mam takie stare tematy. Jakieś steropiany, jedna butla się trafiła. Przeszedłem już troszkę tego lasu. Oczywiście grzybów nie ma. Tradycyjnie. A śmieci jak to śmieci, zawsze się coś znajdzie. Chodzę po takich miejscóweczkach na kozaczki, na prawdziwki, ale powiem szczerze, że nie ma. Może tam dalej, może jakiś czerwony się pojawił. Czerwony to może taki trochę szybszy grzyb. Może się uda. Zobaczymy. Jak na razie to jest słabiutko. Patrzcie, jelonka jak blisko. Nie wiem, czy go widzicie. A dosłownie jest ode mnie dziesięć metrów. O, teraz poszedł. No ale poszedł, ale nie tak bardzo. Bo stanął znowu tam. Jest zdziwiony, jakby pierwszy raz w życiu człowieka ujrzał. Fajne spotkanko, nie powiem. Miłe.
Chodzę se po tym lesie już dosyć chwilę. Grzybów nie ma. Śmieci całe szczęście też nie ma. Fajnie, czyściutko w lesie. Elegancko. Tylko że cały poprzedni sezon się tu zbierało. No a w zimę to raczej tu ludzie nie przychodzą, no ale może na drodze, tam na rowerach jeżdżą. Może tam się coś trafi. Ale zaraz wejdziemy na miejscóweczkę na czerwone, bo tu w tych bukach to raczej prawdziwki, ale nie ma, nie widać prawdziwków, więc zobaczymy te czerwone, czy będzie coś, albo i nie. No ale fajnie się chodzi. Wyjechałem odreagować mecz, bo powiem szczerze, że troszkę, troszkę nerwów mnie kosztował, jakby nie patrzeć. No ale wynik, wynik niekorzystny dla nas, no ale co zrobić, taka, taka jest piłka. Byli lepsi i tyle. No ale tak uspokajająco zieleń. Teraz będzie pięknie łagodzić nerwy. Takie przejście laskiem. Jak widać na drodze kałuże. Dzisiaj rano lało. Kilka godzin. Fajny, taki spokojny deszczyk. Ostatnio też tam jakieś opady były. Myślałem, że coś więcej będzie. W tym lesie jest trochę, trochę słabo. Teraz brzeg takiego jakiegoś cieku wodnego. Takiego, no takiej dziury z wodą. Zaowocowało takie oto fanty. Nawet ktoś z laczków wyskoczył. Dobra, ja to pakuję. Oczywiście musiały być czerwone mrówki, nie? Ojej. No niestety, muszę je tu zostawić. Dobra, tak se idę spokojnie tym laskiem. Grzybków nie było. Widać, jeszcze mają czas.
Trochę śmieciuchów wpadło. Nie za dużo, to też jest dobry znak. I tyle. Ja się oczywiście odstresowałem pięknie po meczyku. Oczywiście polecam każdemu pochodzić po lesie, niekoniecznie coś zbierać, starczy, że pochodzić. Jest fajny interes. Widzicie, wpadło tam jeszcze parę folioków jakiegoś szajsu innego. I tyle. Krótko, bo nie było co zbytnio pokazać. Grzybów nie ma, śmieci nie ma. Trzeba pojechać gdzieś na jakiś grubszy temat. Wtedy będzie co więcej pokazać. A na razie to tyle. Trzymajcie się wszyscy. Cześć.